Hej, w szesnastym odcinku z M S P sobie pokręcimy kołem i zaraz yy, napiszemy status i zobaczymy nowy motyw, bo jak widzicie się zmieniło jak yy, co czwartek i zaraz no. Jeszcze mi zostały, nie licząc dzisiaj, trzy dni ferii. Tak mi przykro. Dobra. Tu mam. Ktoś tu do mnie pisał. Yy, dam grafa. I tu napiszę. Nagrywam, to powie hej, hej. Okej. Zobaczymy nowy motyw. Ładne włosy. Serio? No serio, ludzie, no. Wow. Jakie piękne. Pozdrawiam Konwalia, Dalia, e, Kasa Kasa. Pozdrawiam e, Alka jeden dziewięć osiem cztery. No. Okej. Kurczę, no nie mogę sobie tego kupić, abym kupiła, no. To jest ładne, no. Ale dobra. Mówię, że zbieram, to zbieram. Tu otwierałam już, nie? No. Mam zaniki pamięci. Może zobaczymy, kupimy jakieś rzeczy do pokoju. Pozdrawiam Beksiara jeden. Chyba coś kupię, bo by się przydało coś zmienić tam w pokoju. Mam te serduszka.
Pozdrawiam cytrunowa kropeczka M S P. Nie można tego koloru zmienić. Może kupimy jakieś światło. Może zrobimy taki pudrowy pokój. Co wy na to? Już dwa tysiące, no. Pozdrawiam, odpisuję po odcinku. Tylko że ja chcę jakiś ten... Zrobimy chyba czarne, albo takie lekko szarawe. Pościel zrobimy białą, a poduszki może pudrowe? Nie wiem, jeszcze zobaczę, czy nie ma żadnego tego ładniejszego takiego łóżka. Bo wiem, że ja to mam. To mam. Hmm. Nie mogę nic znaleźć niestety, ale jeżeli coś znajdę, to no. A, zapomniałam przyjąć tu osób.
Mam już limit. Nie mogę już tutaj. No. Otworzymy gazetkę. Kto to jest? Aha, dobra. Wow, dwadzieścia jeden love? Wow. Tylko tyle? Okej. Dobra. No już cię pozdrawiałam. Musiałam chwilę nas zastopować, bo ktoś mi wszedł do pokoju. <laughs> Nie wiem, co robić. Dobra. No kurczę, nie wiem, co robić dzisiaj. No. Nie. A to brzydko wygląda. Okej, jestem już. Dobra, porozdaję te grafy. Bynajmniej to mogę zrobić. Aha.
Pogramy w casting. Dziękuję za grafa. Chociaż ja jej nie widzę, nie? No ale dobra. Co ona się zbagowała? No dobra. Yy, split, zombie walk, happy. <laughs> Mhm. Dobra. Unwaste, y, hammering. Nie! Rozproszyłaś mnie. Dobra, nie było, wkurzyła mi się. I tak ze mną nie wygrasz. Kiss. Kiss, no. Y, happy. I hop, dobra. Y, tutaj kiss. Y, back, y, victory. Nie! To było najpierw victory, coś tam. To było kiss, co to to. I potem to było takie o. Chcę takie coś. Cloudly. No to, yy, tak, dobra. Yy, body Explosion, Victory Dance Set. Co ty robisz? Dance, no i sit. Yy, Punch, sitting on the front, polka from the side. To chyba źle coś zrobiłam. Mhm. E, dobra. E, robot movie, zombie walk, wave. Aha! Dobra. I okej. Okay. Darling, how is Jump King? No, byłam!
Nie widziałam tego pierwszego. Mm, e, darling, e, run slow fall. Haha! E, jump. Mm, pick, kick. Mm, zombie walk. Dobra. E, side jump, e, kick, crazy walk. Ha, ha, ha. O, dostałam prezent. E, dobra. E, crazy walk i zakradasz. Czemu mnie nie ma? Halo, Hera. No co to ma być? Nikt nie wygrał. Halo. Zepsuło się coś, idziemy jeszcze raz. Ja to wygram. Football C O. Mm. No. Ona ma jakieś haki czy co? Body explosion, hello. Oh. Will you marry me? Nie gram z nią. No dobra. To było nie fair. No. Sprawdzę coś. No już nawet się trochę nazbierało. O matko. Bardzo dziękuję. Jeszcze spódniczka została. Ktoś mi kupił. Ojeju, jak mi miło. Jeszcze tam, nie wiem, za może za dwa miesiące zrobię mega prezenty. I je otworzę. Dobra, opróżnię to. Tylko pięć, tylko sześć, tylko jedenaście, jeden. Serio? Ludziki. Co ja tu zrobiłam? Sekret nauczycielki. Odtwórz film. Kto tu do mnie pisze?
Dobra, nie obejrzymy tego. Pozdrawiam koteczka Q, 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 Q. No. Może poodpisuję teraz. Lol. Zbagował się. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Okej. Gdzie ja weszłam? Albo nie, wiecie co? Ja zrobię tak, że może no zbliżają się te yy, walentynki. A walentynki to ja będę siedziała w szkole. To może udekorujemy mój pokój tak, no, no tak, no. W taki sposób. Bo tutaj jest ten motyw walentynkowy i no, i zrobimy. Najwyżej nie będę miała kasy. Ja chcę takie. Dobra. Pam, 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 pam. Tylko jedna strona? <laughs> Dobra, to kupię tych kilka i tego kilka i... i, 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 i. Nie, tej kartki nie kupuję. No. A to można zmieniać kolor? Nie. Dobra. Kupię jedno. Kupię sobie jedno. Tego chyba nie kupię. Kupię jeszcze i jedno. Wydam do czterech tysięcy. Wydam jeszcze jedno. I chcę jeszcze jedno. I teraz sobie wezmę to. I chcę to. I chcę jeszcze jedno. I wystarczy. I idziemy do pokoju. Co? A co tu się stało? Ej, to się zbagowało. To ja się tego boję. To jest straszne.
To mi się zbagowało. Masakra. Okej, dobra. Tutaj zaraz nam się pokażą. Ogólnie to nie chcąc mi się dzisiaj wstawił ten odcinek, bo wczoraj mi szwankowało coś yy, z programem i musiałam czekać, jeszcze mi coś z internetem padało i tak ciągle nie wiem, co się działo. Pisało, że dziesięć minut do końca, przedłużyło się do osiemnastu. Masakra. To tu nie będzie, nie? Tu będzie? A jak nie, to mnie oszukali. Dobra, tu tego nie ma. szesnasta szesnaście. Coś mi tutaj nie wchodzi. Poczekajcie, wejdziemy jeszcze raz. Ktoś do mnie pisze, bo słyszę takie... Mm, takie, takie brzęki, takie... Nie wiem, jak to tam się mówi. Może teraz? Edytuj pokój. Dobra, y, poczekajcie. Y, ja się jeszcze raz zaloguję i zaraz do was wrócę, bo coś tutaj nie działa. Okej, dobra, jestem już. Mam nadzieję, że teraz się nie zatnie. Bo będę zła. Dobra. Edytuj pokój. Proszę, żeby było. Jestem, jestem zła, bo teraz widzę te, te włosy, co ja chciałam. Te. Te tutaj, o te, tu, te, te. A to tu jest. Widzicie? Jest. Pozdrawiam Emilka siedem dziewięć trzy pięć. Tak, y, odpiszę potem. Tutaj chyba też będą.
Halo? Czemu on się tam schował? Niech idzie tam. No halo. Proszę was. No czemu on tam się chowa? To... To chcę. Maksymalnie sto rzeczy jest dopuszczalne. A co ja mam tu sto rzeczy? Czekajcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, na jeden, dwa, trzy. No. Aha, czyli mam za dużo czegoś. Dobra, to coś pousuwam. O, są! Są te płatki, tylko jak je teraz wziąć? Halo, o. Tu. Tutaj, tak, chcę tak. O, ja, te, te płatki są śliczne. A gdzie jest trzeci? Czekaj, te są płatki. O tak. Te są płatki. Ej, no. Wow, ej! To znaczy, że... O co chodzi, no? Tutaj będę przesunął. Ani. Dobra. Dałam jeden. Halo, gdzie są te płatki? O, o co chodzi, no? Zobaczcie. Dobra, to będę miała dwa króliki, nie? A nie. O, o, halo! O. Tu chcę. No. Że w moim pokoju są dwa króliki, to ja nie wiedziałam, bo ja mam tylko jednego. Że w moim pokoju są dwa okna, to ja też nie wiedziałam. Zapisz. Poczekajcie, może tutaj to wyłączymy.
Może teraz spróbuję i jak mi się uda, to yy, zaraz do Was wrócę. Okej, jestem już, udało mi się. Nie, nie jest taki rewelacyjny. Nie chcę tu zmieniać y, koloru ścian ani podłóg, bo y, mam taki kolor okien i tak do nich pasuje bardziej. I dodałam tutaj te płatki tutaj, tu będą widoczne. I na ściany powiesiłam te lampki, tu. I myślę, że jest nawet ok, nawet to powinno iść do ogrodu, ale w ogrodzie jeszcze mam śnieg. Jeszcze nie zmieniam, dopiero jak będzie y, dzień y, wiosny. Dobrze mówię? No, to zmienię. Ten pokój mi się też bardzo podoba. Ostatnio go robiłam. W kuchni mam tylko takie, a w ogrodzie jeszcze śnieg. No i tak się prezentuje mój pokój, uszykowany na walentynki. Dobra, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka. I trzymajcie się, pa!